Pozdrowienia z kamiennych kręgów w Tolminie. Tutaj postawiono kapliczkę w roku 1850. Tu jest jakiś zakład. Tu na wodę święconą. Ciekawe miejsce, gdzieś mi żona uciekła. Ale nie odjedzie, bo ja mam kluczyki od hybrydy. Oczywiście byliśmy kiedyś na kamiennych kręgach. Czy to w Odrach, czy w Wąsiorach. Te są takie mało czytelne, bym powiedział. Ale są. To jest miejsce kultu pogańskiego. Tam Gotów, a tu nie wiem jakiego ludu. Tu też po kamieniołomie. Kapliczka stara.